Słuchajcie, gil poleciał, ale ja mam chyba coś pięknego. Ja pierdzielę, powiem wam, że warto chodzić. Warto do końca. Mówię, będę królem PRL-u, ale tu coś widzę. No i patrzcie. Wiem, że piękny sygnał. Chyba PRL-ka będę miał pierwszego dzisiaj. No jasne. Kurde. Nowe rękawice. Dzięki mojemu rękawicowemu sponsorowi mogę podziękować Krystianowi za ufundowanie mi dwóch par rękawic. 1958, pozdrawiamy. No i co, zaczynamy kolejny dzień. Także jak mówiłem, nienormalność naszego klimatu polega na tym, że codziennie mamy co innego. Dzisiaj mamy śnieg, a wczoraj było piękne słońce. Ja z Equinoxem w trybie multi, pod liniami. Jeszcze coś wam na koniec o tym trybie multi powiem. Jakie to są moje wrażenia po tych kilku dobrych wypadach, prawie 10 chyba. Także lecę dalej. Ja pierdzielę. Słuchajcie, takiego kawała miedzi dawno nie wyciągnąłem. Zobaczcie, ile tutaj jest. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. I możecie wierzyć lub nie, a ja mam drugą monetę. Będzie chyba złotówka tym razem. No, jest złotóweczka. O, i ciekawa. A powiem wam, że ciekawa, bo 49 rocznik, co widać tu? Nie będę tego docierał, bo jakoś mi się... O, jest teraz widać.
O, czyli mam szybko drugą monetę. I do następnego dołka. Patrzcie, mnie to wygląda na naparstek. Kolejny naparstek z lasku. Ale ten jakby góry nie miał. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie to się oderwało. No dobra. Mówię, co mi daje sygnał 30? No co mi może tak wysoko bić? Manierka jakaś pewnie będzie. Ameliniowa. Niestety. Mamy pocisk od działka. Browning czy coś takiego. Czarny był. Czarne malowanie miał. Więc skończył tu w lasku po prostu i tyle. Słuchajcie, gil poleciał, ale ja mam chyba coś pięknego. Ja pierdzielę, powiem wam, że warto chodzić. Warto do końca. Mówię, będę królem PRL-u, ale tu coś widzę. <laughs> Czyścimy. Patrzcie. Jakaś odznaka jest. Czy była? Nawet nie wiem, czy to nie srebrny będzie. Co to jest? Czekajcie chwilę. Zobaczcie, będzie fan dnia. Mam tu w pudełku. Tutaj. O, jeszcze wypadło sobie w śnieg. Tutaj to nic mi tak nie mówiło za bardzo. No jest coś, jest, coś tam jest, ale patrzcie. Do tego jest takie kółeczko z krzyżem czerwonym. A do tego, zobaczcie, przerośnięte gałęziami, bo ta odznaka jest taka jakaś pęknięta. I jeszcze coś tutaj. I już czyszczę to. Popatrzcie. Jest młot, jest gwiazda. I jest klucz francuski. Nie wiem, czy to jest wszystko z jednego. A tutaj?
Patrzcie, to tak jakby były dosłownie dwie odznaki. Dziwne. A do tego jeszcze to był sznurek taki. No dobra, jest super fan dnia. <laughs> Super, powiem wam, nie wiem co to jest w ogóle. V, V, jakby jakieś coś tam, nie wiem. Jeszcze z igłą tutaj zaczepami. Postaram się dla was może znaleźć. Póki co to mamy tylko tyle i nie wiem co to jest. Dobra, do następnego dołka. Słuchajcie, nie uwierzycie w to. <laughs> To jest niesamowite. Ja wiem, że to nie jest gold, ale zobaczcie sami. Patrzcie. <laughs> Kolejny taki pierścionek z serduszkiem. Aluminium wiadomo, ale zobaczcie, bazar jakiś. <laughs> Tyle tutaj pepeszek. Mówię, ale tu już sygnał był taki, wiecie, 20 parę. Mówię, to może nie pepeszka. I mamy biżuterię kolejną. <laughs> Ale super. Powiem wam jeszcze jedno, że przegoniło mnie z tamtego miejsca, gdzie byłem, tę odznakę, bo patrzę, sarna na mnie leci. Tak się wystraszyłem, ale jeszcze bardziej się wystraszyłem, bo za tą sarną później widziałem, jak dwa psy takie poleciały. Takie nie za duże może, wiecie, bym się obronił tą łopatą na pewno, nie? Także spyliłem, mówię, żeby przynajmniej z tymi psami nie mieć konfrontacji. <laughs> A tu mam po prostu, pokierowało mnie w to miejsce i mam. Do następnego dołka. Znowu miałem fajny sygnał, o tu. Powiem wam, że tą łopatą może na stojąco i lepiej, ale jest tak nieporęczna. Już zamówiłem sobie inną. Także następne wykopki na pewno z inną łopatką. A tu patrzcie, piękny z ID23. No będzie PRL-ek na pewno, no bo co? No, jest PRL-ek. Dzisiaj jestem królem PRL-u. Chociaż niektórzy uzurpują sobie ten tytuł.
Ale dzisiaj akurat to ja. Rzecz Pospolita Polska. Czyli 49 mamy na pewno. Tak. Ale tu z tej strony zapurchlony, a z tej strony normalnie wygląda. Też dziwne, powiem wam, bo no trzeba by było te łuski od pepeszy, bo ich jest tu mnóstwo. Powywalać i wtedy może właśnie wyjdą tutaj takie ciekawostki jak pierścionek, jakiś PRL-ek, moneta. No słuchajcie, już tu miejsce przyklepuję. Zobaczcie, no już jest trochę przysypane. A mi się wydaje, że tu będą jeszcze monety. Nie, to kamień jest akurat. Gdzie to było? Ten sygnał taki piękny. No jest. Czekajcie, może głębiej jest. Jaki numer. Zaraz zobaczymy. No nie no. Tutaj musi być gdzieś. O, słuchajcie, jest muniak. Kolejny. Tym razem 5 groszy czy 2 złote? Co to jest? 5 groszy. <laughs> 5 groszy. 4,9 rocznik. Czekajcie, sprawdzę jeszcze to miejsce. Patrzcie, tyle razy tu chodziłem, a tu się to nawet sypnęło, można powiedzieć komuś. Chyba wam nie muszę mówić, że jest kolejna moneta. Poczekajcie. Dobra, i mamy kolejną monetę. Także mamy 3 z jednego dołka. Pewnie jeden grosz, ale zobaczcie, w ogóle nieczytelny. Może jak domyję coś będzie. Także zobaczcie. Jeden dołek i praktycznie swoją normę, a nawet ponad swoją normę chyba <laughs> zrobiłem monetową, ale zostałem niestety królem PRL-u. Zaraz będę kończył i niestety chyba bez fenola wrócę raczej. Ale zobaczymy jeszcze chwila. A teraz, tak jak obiecałem, kilka słów o Equinoxie i trybie multiczęstotliwości. Kto nie lubi tego, to może od razu to ględzenie moje przewinąć, bo to będzie góra 2 minuty trwało. Więc tak, słuchajcie, trochę już byłem.
Trochę już w tym trybie pochodziłem. Nie mówię, że w nim nie będę chodził, ale ja wam powiem, że nie wszędzie mogę w nim chodzić, nie? Pod liniami wysokiego napięcia to jest jedna wielka kakofonia, nie ma szans w ogóle, żeby coś znaleźć. A tak jak wiecie, u mnie to praktycznie wszędzie te linie są, bo na moim ulubionym poletku to centralnie mam nad głową, chodzę wzdłuż linii kolejowej, tam to samo się dzieje. Także zobaczcie, ja dziękuję wszystkim za cenne uwagi, cenne rady, za przesłane wręcz materiały. Pozdrawiam Marcina Bukwasia z Anglii, z UK, który mi tam podesłał. Ja ten jeden film akurat widziałem. Tego drugiego nie rozumiem, bo facet po angielsku gada, ale mniej więcej widziałem, co on tam pokazywał, nie? No wiecie, Anglia to jest też... Bo tam wszyscy niby w multiczęstotliwości chodzą. Nie za bardzo mi się chce w to wierzyć, bo nie, są miejsca, gdzie nie da rady po prostu chodzić, chyba że się katują, nie? To wtedy tak. I polecają mi też tryb plaża, słuchajcie. Nie wiem, mądre głowy chyba myślały nad tym, żeby ten tryb plaża, nie wiem dlaczego ja się schylam, zrobić na plażę, a nie na pola takie o tutaj uprawne i te ziemie wszystkie, nie? Czy te laski nawet. Może po prostu tam są takie warunki glebowe, że im bardziej pasuje na tym trybie plaża chodzić po polach, nie? Ja to próbowałem, ale ja tu nie widzę żadnej różnicy oprócz tego, że tam się te tony trochę różnią, nie? A czy to jest głębiej, czy nie głębiej. Poza tym facet nastawił tam na czwórkę tą recovery speed, bo żeby niby głębiej. Słuchajcie, u mnie to jest takie śmietnisko, że ja potrzebuję, żeby bardziej odseparowało niż to, co będzie głęboko. Czyli recovery speed mam na szóstkę na przykład, a na piątkę najniżej. Bo po prostu jest taki śmietnik tutaj, że czwórka owszem będzie głębsza, <laughs> ale po prostu te sygnały będą niektóre nie do wykopania, bo ja będę po prostu pomijał, nie? Aha, jeszcze ktoś mi proponował tryb, program na złoto. Popatrzcie. Uznaję, że to był żart chyba. <laughs> Z tym się nie da chodzić. Jest jeden ton na wszystko i po prostu rozerwałoby głowę. A kopanie by było co 20 cm. Czyli praktycznie cały czas z łopatą w ręku. I kopać dołki. No i tyle chyba, słuchajcie, co ja tam jeszcze wam powiem. To jeszcze tam może takie numery są, że podwyższają sobie ten sygnał wiodący tam na dwójkę, czy tam na trójkę. Tego i tak nie słychać w ogóle. Może w słuchawkach delikatnie by było słychać. Pamiętam, że nad morzem tak chodziłem, ale w momencie, kiedy chodzimy tak z głośnikiem i tryb ten wiodący threshold na dwójkę nie ma żadnego sensu. Ja nie wiem po co to <laughs> w ogóle. Także takie są moje doświadczenia, nie wiem, słuchajcie. I chodziłem tak, jak inni tam podsuwali mi. Dla mnie najbardziej pasuje ten tryb pole 2.
I to powiem wam jeszcze tak w 20 kHz, 40 jest bardzo stabilny. Mało się wykrywacz wzbudza, a na tych multiczęstotliwości po prostu no idzie się do tego przyzwyczaić, nie? Ale nie będę już przedłużał, powiem wam, i tego mojego ględzenia. Miało być krótko, ale chyba wyszło więcej niż 2 minuty, także będę chodził w multiczęstotliwości, ale tam, gdzie będę mógł. Ja już tego tematu nie będę poruszał. Po prostu jak ktoś ma jakieś pytania, to odnośnie Equinoxa, to zapraszam na mojego fanpage'a. <laughs> Oczywiście nie zapraszam, bo nie mam fanpage'a żadnego, ale mam maila pod opisie pod filmem i w komentarzach pod filmami też możecie jakieś pytania zadawać. I tyle. A jeszcze jeden fant na drodze. Zapraszam za chwilę. Patrzcie, tutaj centralnie na drodze, można powiedzieć. Miałem bardzo dobry sygnał wśród tych wszystkich śmieci i już się tak podjarałem, bo patrzcie, jest klamra. Malutka klamerka, ale nic na niej nie ma niestety. Szkoda. Kurczę, jakby coś na niej było, ale słuchajcie, to jest chyba dobry moment, żeby powiedzieć, że było to, co było. Taki wypad niby takiej osobie, a się okazał całkiem fajny, ale to tylko dzięki tej odznace, czy to nawet są dwie odznaki, czy nawet trzy, nie wiem. Czy to jedna taka rozczłonkowana była na parę części. I ten bazarowy pierścionek po prostu zrobiły mi piękny dzień, piękne popołudnie, w pięknym słońcu, w brzydkim śniegu, także wam po prostu dziękuję za to, że oglądaliście, mam nadzieję, że się podobało. No i co? Co ja mam powiedzieć? Zapraszam wszystkich na następny film, nie? Także trzymajcie się, cześć.